Mimo absolutnie nadzwyczajnych warunków nasza telewizja T V N nie zwalnia i ta jesień będzie złota. Będzie naprawdę fantastyczna i będzie należała do T V N-u.
Tak jest, na, na ramówce T V N-u, która odbyła się w bardzo takich ważnych, sterylnych warunkach w, w online. Wszyscy widzowie mogli ją obejrzeć online. Teraz już jest z nami dyrektor programowy T V N Discovery Polska, Edward Miszczak. Witamy pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
I co możemy się spodziewać na jesień?
To jest troszkę, y, dzisiaj dużo mówimy o tym, co będzie jesienią, ale to jest trochę takie nasze święto. Przez wiele miesięcy byliśmy zamrożeni totalnie. Potem w połowie czerwca wystartowaliśmy z produkcjami, ale jesteśmy grupą Discovery, w związku z tym e, centrala naszej firmy mieści się w Stanach, e, obowiązują kompletnie inne standardy, bardzo zwracające uwagę na bezpieczeństwo, w związku z tym ta praca na planie była bardzo trudna. Dzisiaj e, ludzie wchodzą do naszego Dzień Dobry, pytają, gdzie jest make-up. Nie ma make-upu, bo w takich warunkach pracujemy, żeby to było bezpieczne dla e, pracowników. W związku z tym też na tych planach było bardzo trudno. Bez przerwy testy. Pamiętam, jak wystartowaliśmy w połowie czerwca, to wydawało się, że nie zdążymy na wrzesień. I rzeczywiście z niektórymi programami dopiero zdążymy na październik, ale y, ja jestem mega szczęśliwy, że osiem nowości na antenie głównego kanału, a cała grupa dwadzieścia sześć kanałów tematycznych ma sześćdziesiąt nowych odcinków programów na jesień, więc nasi widzowie będą mogli wybierać y, bardzo dużo. Y, Zmieniły się też jakby takie proporcje między rozrywką a na przykład serialami. Mamy dzisiaj dwa fantastyczne pasma serialowe, kryminalne, które będzie we wtorek, i obyczajowe, które będzie w niedzielę. To kryminalne to kolejna chyłka, chyłka Kasacja z Magdą Cielecką, rewelacyjną, cudowną w głównej roli, i chyłka Rewizja w playerze, czyli dwie, dwie chyłki równolegle.
Równolegle. Mhm.
Dla nas produkcyjnie e, czwarta chyłka w produkcji, więc e, staliśmy się naprawdę takim ogromnym, jako T V N, ogromnym domem produkcyjnym. E, Po chyłce będzie Szadź, Szadź, która już była w playerze, a teraz będzie na dużym kanale we wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Natomiast dwa zdania o tym nowym paśmie, które jest w niedzielę po MasterChefie o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Przez całe lata dostawaliśmy takie prośby, pytania, czy tylko kryminał będzie dominował na naszej antenie, czy wrócimy do starych T V N-owskich obyczajowych seriali.
Bo zawsze te niedziele były, niedziele były bardzo mocne.
To prawda, ale wracamy do tych obyczajowych.
Mhm.
Pierwszy program to Usta Usta, pierwszy serial.
dziesięć lat temu pokazywaliśmy trzy serie, były hitem, ale potem z racji tego, że był to serial na licencji brytyjskiej, przestaliśmy produkować, wracamy po dziesięciu latach. Anglicy w zeszłym roku przygotowali nową edycję Cold Feet, bo tak jest zatytułowany w Wielkiej Brytanii, i te usta się cudownie
Obejrzały.
I u nas są ci sami aktorzy też, prawda?
obejrzały i dlatego ci sami aktorzy, którzy byli w pierwszej, pierwszej serii, więc myślę, że ludzie z radością do tego wrócą. I druga, no druga pozycja, Królestwo Kobiet, rewelacyjny serial, trochę dziwny.
Mhm. O czterech historiach kobiecych.
O czterech kobietach w różnym wieku, związanych z jednym mężczyzną w różnych relacjach. Była żona, obecna żona.
Ja Krystyny Jandy nie mogę się doczekać w tym serialu.
Ale ta produkcja w październiku startuje.
W połowie października pojawią się, po zakończeniu Ust, pojawi się serial Królestwo Kobiet. Krystyna Janda jest rewelacyjna w tej swojej głównej roli. To hasło, które one, panie, sprzedają P R-owo, marketingowo, myśmy go nie zabiły, myśmy go tylko pochowały. Bo generalnie idzie o faceta, który się ubezpieczył na życie na pięć milionów i chodzi o to, żeby te pięć milionów dostać, że zmarł normalną śmiercią, a nie od suszarki w łazience. Więc to jest zabawne, śmieszne. Myślę, że to będzie duża radość dla naszych widzów. I jeszcze, mówiąc o serialach, chciałem powiedzieć, że wraca jeden wielki, gigantyczny, myślę tutaj o Brzyduli.
Mhm.
Brzydula z Julką Kamińską i Filipem Bobkiem miała dziesięć lat przerwy, ale ten gigantyczny zakon, ten gigantyczny, wierny legion, który czekał na, na Brzydulę, już żyje, już czeka, już piszczy, żeby oglądać kolejne odcinki.
Na teksty Violetty.
Ten serial jest troszkę takim multikanałowym, bo zaczynamy go pokazywać w playerze, potem w siódemce, a potem na końcu duży kanał. Więc myślę, że wszyscy z powrotu Julki Kamińskiej na antenę będą bardzo zadowoleni.
Panie dyrektorze, wie pan, że czas w telewizji nie jest z gumy i to jest chyba moment, na który czekaliśmy.
Jeszcze nie nadszedł, on
Jeszcze nie.
Jeszcze nie?
dopiero za moment nadejdzie. Jeszcze powiem tylko o jednym programie, dla, jakby jednym wątku. Telewizja się zmienia. Telewizja się zmienia, musi uwzględniać to, co jest w życiu, a w życiu jest wszystko albo w kowidzie, albo po kowidzie, albo przed kowidem. W związku z tym y, uwzględniliśmy na przykład, y, że nasz program Doroty Szelągowskiej, Totalne remonty Szelągowskiej, taki ma tytuł, przeprowadziliśmy specjalny casting. Casting na ludzi, którzy cudownie zachowywali się w kowidzie, na ludzi, którzy pokazali swoją inną twarz, którzy bardzo często te pieniądze, które mieli przeznaczyć na remont własnych domów, przeznaczali na życie.
Których śmiało można nazwać bohaterami.
I wtedy pojawia się u nich Szelągowska jak, jak święty Mikołaj i po prostu dokonuje tego cudu przemiany.
Rycerz na białym koniu.
Proszę oglądać telewizję w tym wymiarze i myśleć o tym, że po kowidzie ona będzie troszkę inaczej wyglądała. Inaczej też będzie wyglądało nasze Dzień Dobry T V N. Przez ostatnie, przez, wy kończycie, za so, kończycie pierwszy sezon. E, ostatnie tygodnie to było polowanie na informację, kto e, zastąpi Kingę Rusin i Piotra Kraśkę. Szukaliśmy, szukaliśmy, testowaliśmy, testowaliśmy i oto mamy rezultat.
No właśnie, czekamy.
Zapraszam.
Zapraszamy.
Dzień dobry!
Proszę Państwa, Agnieszka
Dobry.
Dzień dobry.
Woźniak-Starak.
Dzień dobry.
Witamy panie serdecznie. Ewa Drzyzga.
Kłaniamy się.
Z zachowaniem dystansu.
Tak jest.
Ewa Drzyzga, Agnieszka Woźniak-Starak.
Zdecydowanie.
E, tak zerkaliśmy dookoła, za kamerami tylko panowie.
Gęsia.
Żadnej <laughs> pani przy kamerze.
Dobra, to ja też.
W związku z tym postanowiliśmy troszkę zmienić środowisko i teraz nie będzie standardowej pary prowadzącej, tylko niestandardowa panie, para prowadząca. E, Czy wy miałyście się okazję już spotkać?
Tak.
Miałyśmy okazję się spotkać. Ewa miała nawet okazję poznać moje psy, a przynajmniej część, bo nie wszystkie.
Ale bardzo one są przyjazne człowiekowi, powiem. Wdrapywały się tutaj na kanapę i zostałam dokładnie wylizana, że mogę tak powiedzieć.
Tak.
<laughs> Tak się zaczyna dzień dobry.
Tak się zaczyna.
Z Agnieszką mieliśmy trochę przerwy, bo, bo życie tak pokierowało jej prywatnymi losami, że, że była przerwa, ale już wraca do życia i do, do, do pracy, do anteny telewizyjnej. Ewa jak zwykle w dobrej formie.
No tak, zdrowie przede wszystkim. Wciąż jeszcze trzydzieści sześć i sześć, a okazuje się, że można też być nie tylko wieczorem, ale i rano. W doborowym towarzystwie.
Bardzo doborowym.
Bardzo się cieszę, że dołączamy. Pamiętam nasze spotkanie na poprzedniej ramówce i nie mogłam uwierzyć.
Tak.
Przechodzę obok niej i mówię, co to za kobieta? Przecież taka piękna, znam ją, skąd się znam? Co ona tu robi? Buch jest prowadzącą.
A teraz...
To patrz, myślę, że ona teraz nie mogła uwierzyć.
Ja nie mogłam uwierzyć, ale powiem wam jedno.
No.
Ja w styczniu z Agnieszką miałam przyjemność spędzać czas na Podhalu. Szłyśmy w górach, na skiturach na Halę Kondratową i mówiłam, Aga, jeżeli ty kiedykolwiek wrócisz do telewizji, to dobrze ci zrobi duet z kobietą. Wykrakałam?
Wykrakała.
Ale, ale powiem ci, Agnieszko, że nie będzie łatwo.
Tak. To teraz powróżbę do...
Jak
Ja
Dlaczego?
widzisz, nie będzie łatwo pokonać. Musisz zaznaczać w, w spisie,
pokonać.
Nie no ludzie, przepraszam
kiedy będziesz mogła się odezwać.
Coś powiedzieć, tak?
bardzo.
Tak.
Ale my tu już ustalałyśmy,
Nie, dwie petardy, mieszanka wybuchowa.
Ja tutaj, to znaczy tak, role są ustalone?
ustalałyśmy system znaków, sygnałów, które, bo rozmawiałyśmy o tym, jak lubimy
Tak. Y, po,
Będziecie się dotykać, czy jak?
pracować, będziemy się
y,
No ja nie wiem, zobacz jak daleko sto...
dotykać, a jak już będzie bezpiecznie.
damy radę.
Ale zobaczcie, to będzie takie połączenie rozmowy w toku, yy, Azja Express yy, i trzydzieści sześć
Ekspres.
Rzeczywiście doświadczenie dziennikarskie jest troszkę różne, ale na to liczyliśmy, że ten mecz będzie troszkę inaczej wyglądał, bo e, Jest taka, takie przekonanie, że duety damsko-męskie trwają dłużej niż duety
i sześć, to wszystko w dzień dobry.
No właśnie, po co ty to wymyśliłeś, żeby były dwie kobiety?
męskie albo damskie.
Że cię tak zapytam.
Ale wiesz co, powiem ci, że nie wiem po co, ale jak ja usłyszałam ten pomysł, to pomyślałam sobie, szanuję to, bo, e, bo to mnie zaskoczyło i, i później pomyślałam, że, że, że super.
No.
Nie wiem, czy oglądaliście, ja byłam największą fanką serialu, który zrobiła platforma internetowa The Morning Show, który święcił triumfy w zeszłym
Tak.
Ja nie chcę opowiadać, jak się to skończyło.
roku. Kocham ten serial, nieważne, ale tam są dwie kobiety, które przejmują najpopularniejszą śniadaniówkę w telewizji amerykańskiej i to...
Ale słuchajcie, dzień dobry, zna tę historię. Były tu już kobiety w duecie.
Tak, to był kiedyś Magda Mołek z Jolą Pieńkowską, ale tylko chyba sezon czy dwa, dlatego namawiam was do zgodnej współpracy, do miłości wzajemnej,
Żebyście pobiły ten rekord.
Aha, mamy rekord pół...
żebyście pobiły rekord.
Dwa sezony przynajmniej.
Ja myślę, że my, żadna z nas nie ma, nie ma genu takiej niezdrowej rywalizacji, więc, a ja jestem jednak, Ewa jest legendą tej stacji, ja mam też takie poczucie, że świetną dziennikarką, a to jest, to, to jest bardzo dobra
Nie, nie, nie.
Tamten duet był świetnie oglądany.
motywacja.
Szkoda, że jakoś życie go zweryfikowało i rozbiło, ale generalnie to była świetna para wtedy na antenie.
Zweryfikowało inaczej. Mhm.
Wierzę też, że na piętnastolecie istnienia Dzień Dobry T V N nowa para zrobi nowy, nowy flow w tym programie.
To, co jest najważniejsze tak po naszej rozmowie, w takiej, jak ostatnio miałyśmy, dyskutowałyśmy o tym, co by, jak miałoby wyglądać to Dzień Dobry w naszym wydaniu, to to, co nas chyba łączy, to jest po prostu ciekawość drugiego człowieka. A co nas dzieli, to się okaże.
A kiedy pierwszy, kiedy pierwszy dyżur, już wiecie?
Na żywo. Tak.
No nie wiem, czy my możemy takie rzeczy opowiadać?
Na pewno i
Niech to...
No mówcie, co wam szkodzi.
To tak za dwa tygodnie mniej więcej.
za dwa tygodnie, ale jutro i tak widzowie
Tak, tak, za dwa tygodnie.
Za dwa tygodnie, ale jutro już też będziecie,
was zobaczą.
Tu patrzymy na naszą
prawda?
Pani producent za dwa tygodnie, może czternastego, czternastego września.
producentkę. A, no dobra, to czternastego włączajcie albo wyłączajcie.
Nie no, włączaj.
Ja bym prosił o zakończenie tej rozmowy, albowiem nie skończymy dzisiaj programu, a czekamy wszyscy na koncert Kasi
Tak jest.
O tak,
Kowalskiej.
My musimy przede wszystkim zapowiedzieć, kochani, że od jutra przez cały miesiąc będziemy świętować nasze piętnastolecie.
Kasia, Kasia.
Z dziewczynami jutro też się państwo spotkacie.
Tak jest, jak urodziny to nie tylko jeden dzień, tylko cały miesiąc. Taka impreza w T V N jest, no.
Czyli zaczynamy robotę od jutra tak naprawdę.
Tak.
Od ósmej do jedenastej trzydzieści.
A powiedzieli, że czternastego, widziałaś? Już jak nas załatwili?
No, od jutra.
Nie tak się umawialiśmy.
<laughs> Dziewczyny, to może zapowiecie Kasię Kowalską, koncert Kasi Kowalskiej.
I domek z kart.
Kasiula, jak ja się w ogóle bardzo cieszę, że ty tu jesteś.
To Ewa zapowie.
Tak mi ciebie brakowało. Nie, ja chciałam spontanicznie do Kasiuli, a ty zapowiadaj.
Ja nie wiem, czy Kasię Kowalską w ogóle trzeba zapowiadać. Po prostu Kasia Kowalska, bardzo nam miło.
Graj, Kasiu!
<laughs>